Aby pomóc przygotować Ci się do tej lekcji, przygotowałem dla Ciebie dodatkowy materiał i to jest sekcja, która ma na celu dać Tobie takie dodatkowe informacje. Dzięki temu będziesz mógł być lepiej przygotowany do lekcji, którą masz poprowadzić. W zasobach cyfrowych, jak również w swoim przewodniku nauczyciela masz różne ćwiczenia i gry i jakieś aktywności do zaproponowania. I możesz je używać opcjonalnie. Fajnie jest je używać i po prostu one mogą Tobie pomóc w poprowadzeniu lekcji. Korzystaj z nich. A teraz krótkie biblijne tło lekcji i zachęcam Ciebie do tego, żebyś przeczytał yy, i przygotował się do tej lekcji i żebyś najpierw przeczytał, zanim przejdziesz w ogóle do lekcji i spotkasz się z, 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 z uczestnikami Twojego kursu, żebyś sam mógł najpierw przeczytać te kluczowe fragmenty. To jest Ewangelia według świętego Jana, pierwszy rozdział, pierwszy werset. Księga Objawienia według świętego Jana, dwudziesty drugi rozdział, wersety od osiemnastu do dziewiętnastu oraz Księga Powtórzonego Prawa, osiemnasty rozdział, wersety dwadzieścia dwadzieścia dwa oraz Dzieje Apostolskie, siedemnasty rozdział, wersety od dziesięć do dwunastu. Żeby nagle nie być zaskoczonym, musisz je wziąć, przeczytać i się z nimi zapoznać. Zacząć chcę od takiej historii, którą na pewno znasz. Ona wydarzyła się w ogrodzie Eden. To jest zapisane w Księdze Rodzaju, trzeci rozdział, pierwszy werset. Czy rzeczywiście Bóg powiedział: nie ze wszystkich drzew ogrodu wolno wam jeść? Popatrz, w jaki sposób szatan podważył słowo Boga i zrobił to na samym początku. Na samym początku. I tak jak on to zrobił na samym początku, tak też on robi to przez całą historię ludzkości. Od samego początku. Słowo Boże było zawsze kwestionowane, w jakiś sposób dyskredytowane, zaprzeczane, zmieniane, dodawano coś do niego, ujmowano coś od niego, było błędnie interpretowane. A my jesteśmy powołani do badania pism, aby odkryć prawdę zawartą w Słowie Boga. Mamy być jak ci Berejczycy z Dziejów Apostolskich, siedemnasty rozdział, wersety od dziesiątego do jedenastego. Nasza pewność i zaufanie muszą być zakorzenione w Słowie Bożym jako naszym takim ostatecznym autorytecie.
Słowo Boże jasno mówi, że to właśnie Pismo Święte powinno nas prowadzić, nic innego. W Księdze Powtórzonego Prawa znajdujemy takie bardzo poważne ostrzeżenie. Nie dodawajcie nic do tego, co wam nakazuję i niczego z tego nie ujmujcie. Czwarty rozdział, drugi werset oraz y, dwunasty rozdział, trzydziesty drugi werset. A test dla fałszywych proroków, yy, którzy ośmielają się mówić w imieniu Boga, jest zawarty w Księdze Powtórzonego Prawa, osiemnasty rozdział, wersety od dwudziestu do dwudziestu dwóch. W liście do Galatów z kolei pierwszy rozdział, wersety od sześciu do dziewięciu, my czytamy, że ci, którzy głoszą fałszywą Ewangelię, będą przeklęci. I wreszcie w ostatnim rozdziale Biblii, w Księdze Objawienia Świętego Jana, w dwudziestym drugim rozdziale, wersety od osiemnastu do dziewiętnastu, my otrzymujemy ostatecznie takie zapewnienie od Boga, że Jego Słowo jest kompletne i nie wolno go w żaden sposób y, zmieniać. Nie wolno nic ujmować z tego słowa, ani nic do niego dodawać. Po prostu ono jest zamknięte. I teraz tak króciutko jeszcze takie tło historyczno-apologetyczne i troszeczkę o tolerancji tutaj chciałbym powiedzieć. Tolerancja a prawda. Tolerancja to słowo, które często słyszymy w dzisiejszej kulturze. Obecnie podejście polega na byciu otwartym, tak? Akceptowaniu wszystkim i wszystkiego, uważaniu, by, wiesz, nikogo przypadkiem gdzieś tam nie urazić, się jakoś gdzieś krzywo nie popatrzyć na kogoś oraz uznawaniu wszystkich religii za równych sobie, za równie prawdziwych. Tak? Jeśli coś działa dla ciebie, to znaczy, że jest dobre i to jest dla ciebie, tak? Dla mnie nie musi być, co w tym złego, wszystkie religie prowadzą do tego samego Boga, no, rozumiesz. Ale to nie jest prawdziwe i to nie chodzi o tego rodzaju zrozumienie tolerancji. Ja się z tym nie zgadzam, na przykład z takim ujęciem tej kwestii. To jest wypaczony pogląd wywodzący się z postmodernistycznego sposobu myślenia, w którym ludzie mogą sobie konstruować jakąś swoją własną prawdę, gdzie każdy ma swoją prawdę, tak? A czym jest prawdziwa tolerancja? Prawdziwa tolerancja polega na zrozumieniu stanowisk innych, wiedzy, dlaczego się z nim na przykład nie zgadzasz, yy, i życiu w pokoju z drugim człowiekiem mimo różnic i mimo tego, że ty rozumiesz, z czego wynikają te różnice.
Tak? I konfrontowaniu, po czwarte, fałszywych idei z prawdziwą Biblią. Ja mam do tego prawo. Mam prawo do tego, żeby złapać się tego. Mam prawo stać na stanowisku, że to jest prawda, której ja się trzymam. I mam argumenty, aby nie zgodzić się z tym, czy też z tamtym. Mam prawo zająć taką chrześcijańską postawę wobec fałszu. Jako chrześcijanie jesteśmy powołani do naśladowania Jezusa Chrystusa przecież, który nie był tolerancyjny wobec fałszywych religii, po pierwsze, i po drugie, zawsze jednak stał na prawdzie Słowa Bożego. Ewangelia według świętego Jana, trzeci rozdział, trzydziesty werset, czternasty rozdział, szósty werset, siedemnasty rozdział, trzeci werset. I trzy, Jezus Chrystus nigdy nie był tolerancyjny wobec grzechu. I tu można sobie zadać też takie pytanie, czy Biblia jest jedynym słowem Boga w tym kontekście tolerancji? Tak, jest jedynym słowem Boga. Bądź pewien, Biblia jest jedynym słowem Boga. Biblia nie potrzebuje dowodów na to. Bóg zaczyna od założenia, że istnieje, tylko On istnieje, Księga Rodzaju, pierwszy rozdział, pierwszy werset, a następnie uwierzytelnia swoje słowo wieloma różnymi tekstami. Księga Przysłów, trzydziesty rozdział, piąty werset, Psalm sto dziewiętnasty, werset sto sześćdziesiąty, Ewangelia według świętego Jana, siedemnasty rozdział, siedemnasty werset. Dodatkowo Bóg ostrzega nas y, przed uleganiem jakiemuś pustemu oszustwu, y, jakimś tradycjom ludzkim, zasadom tego świata, które nie pochodzą od Chrystusa, na przykład list do Kolosan, drugi rozdział, ósmy werset. Strzeż się więc fałszywych nauk. Y, musimy być bardzo świadomi tego, że na świecie istnieje wielu fałszywych proroków i wiele fałszywych nauk i tylko Słowo Boga dostarcza informacji potrzebnych do odróżnienia prawdy od fałszu. To Biblia jest jedynym prawdziwym Słowem Bożym i nie ma innego. To może być teraz trudne, ale spróbujemy przyjrzeć się teraz takim niektórym fałszywym religiom, które jawnie przeczą prawdzie o Bogu i dziełu Jezusa Chrystusa. Masz w swoim przewodniku nauczyciela taki wykaz, który chciałbym teraz tak króciutko z Tobą przerobić. Ty możesz go sobie wyrwać, używać jako ściągawki, wydrukować, pobrać dodatkowo z zasobów yy, nauczyciela ze strony internetowej.
Więc przyjrzymy się teraz tej tabeli, jakiś temat i co na ten temat mówi Biblia, co mówi islam, co mówią Mormoni i co mówią Świadkowie Jehowy. I mamy taki temat pierwszy, pochodzenie tego całego pięknego świata. Co mówi Biblia na ten temat? Bóg stworzył wszystko w ciągu sześciu dni, około sześć tysięcy lat temu. Wszystkie stworzenia, w tym człowiek, zostały stworzone według swojego rodzaju. Grzech, choroby, cierpienie i śmierć nie były częścią tego stworzenia, pojawiły się dopiero później wskutek grzechu. A co mówi islam na temat stworzenia? Koran naucza, że Allah stworzył wszystkie rzeczy, ale zaprzecza sobie co do liczby dni. Uczy również, że pierwszy mężczyzna i kobieta zostali stworzeni w raju, ale później zostali wygnani na ziemię po upadku w grzech. Mormoni nauczają jeszcze inaczej, mianowicie Bóg stworzył człowieka rzeczywiście fizycznie po stworzeniu ziemi. Mieliśmy jednak życie takie przedziemskie, w którym istnieliśmy jako dzieci duchowe Boga. Świadkowie Jehowy natomiast, czyli Towarzystwo Strażnica, uczy, że każdy z sześciu dni stworzenia Boga opisanych w Księdze Rodzaju jeden trwał siedem tysięcy lat i że wszechświat ma miliardy lat. A jakie jest nauczanie co do Chrystusa? Biblia naucza, że Jezus jest jednorodzonym Synem Bożym, który stał się człowiekiem, aby żyć doskonałym życiem, być zastępcą ludzkości na krzyżu i zmartwychwstać, pokonać śmierć. Islam naucza, że Allah, Bóg, stworzył Jezusa i wyznaczył go na posłańca dla narodu żydowskiego. Koran naucza, że Jezus był bezgrzesznym, ale nie był Bogiem i nie umarł na krzyżu. Mormoni nauczają, że Jezus jest duchowym bratem każdego człowieka, nawet szatana. Jezus jest jednym z nieskończonej liczby bogów, z małej literki B, i jest istotą oddzieloną od Ojca Niebieskiego. Świadkowie Jehowy natomiast nauczają, że Jezus jest Synem Bożym, ale jest istotą stworzoną. Chrystus istniał w stanie przedludzkim jako Archanioł Michał. Jezus umarł podczas ukrzyżowania i zmartwychwstał jako niewidzialne, niematerialne, chwalebne stworzenie duchowe. A co mówią te cztery źródła o zbawieniu? Co mówi Biblia na temat zbawienia?
Biblia mówi, że każdy człowiek zgrzeszył i nie dostąpił chwały Bożej. Zbawienie jest z łaski przez wiarę w Chrystusa i Jego odkupieńcze dzieło na krzyżu. Islam głosi, że zbawienie jest możliwe poprzez przestrzeganie Koranu oraz wypełnieniu pięciu filarów wiary islamskiej, ale nawet wtedy zbawienie nie jest gwarantowane. Mormoni głoszą, że grzech był częścią planu Boga, ponieważ bez niego ludzkość nie mogłaby się rozwijać, być jak Bóg, zaznać radości, ani mieć dzieci. Zbawienie jest połączeniem wiary i uczynków. Świadkowie Jehowy na temat zbawienia mówią, że natura ludzka jest uniwersalnie grzeszna, ponieważ wszyscy ludzie dziedziczą grzech pierworodny Adama i Ewy. Zbawienie pochodzi przez wiarę w ofiarę Chrystusa, chrzest jako świadek i wykonywanie dobrych uczynków. Co mówią te cztery świadectwa o tym, co po śmierci? Biblia mówi, że ludzkość będzie żyć wiecznie albo w niebie, albo w piekle. Jedynym sposobem, abyśmy dostali się do nieba, jest wiara w Jezusa Chrystusa. Islam głosi, że Allah posyła zarówno sprawiedliwych, jak i niesprawiedliwych do piekła, chyba że umrą w świętej wojnie, ale jeśli ich dobre uczynki przeważają nad złymi, powinni zostać przyjęci do raju. Raj jest gwarantowany tylko tym, którzy umrą w dżihadzie, czyli świętej wojnie. Mormoni głoszą, że nawet po śmierci każdy ma możliwość odpowiedzi na Ewangelię. Niebo ma trzy poziomy, a ci, którzy osiągną najwyższy poziom, stają się bogami, rządzącymi i zaludniającymi swój własny świat. Świadkowie Jehowy twierdzą, że nie ma czegoś takiego jak wieczne piekło. To fałszywa koncepcja stworzona przez szatana, aby odwieść ludzi od wiary w Jehowę. Niewierzący przestają istnieć w chwili śmierci, czyli unicestwienia, podczas gdy wierzący pozostają w śmierci aż do zmartwychwstania. Tylko sto czterdzieści cztery tysiące pójdzie do nieba, podczas gdy reszta będzie żyć w ziemskim raju tutaj na ziemi. Takie ciekawe porównanie tych trzech różnych koncepcji z tym, co mówi Pismo Święte na ten temat.
Jedynym prawdziwym słowem Boga jest Biblia. Wierzący ludzie, którzy odeszli przed nami, oni pokazali, jak wiele Biblia dla nich znaczyła. Poświęcili często swoje życie, wolność i komfort, aby dzielić się Słowem Bożym, ponieważ wiedzieli, że to jest jedyna prawdziwa mowa Boga do ludzkości. Byli tacy, którzy oddali wszystko dla Słowa. Na przykład John Wycliffe, który cierpiał prześladowania w Anglii za tłumaczenie Pisma Świętego na język potoczny z łacińskich tekstów. Kolejny to Jan Hus, który został spalony na stosie za podtrzymywanie autorytetu Słowa Boga wbrew kompromisom w Kościele. Kolejni to Marcin Luther i William Tyndale. Byli prześladowani za obronę i tłumaczenie Biblii, aby ludzie mogli ją czytać i rozumieć w swoim własnym języku. To tylko niektórzy z tych, którzy zachowywali, chronili i przekazywali Słowo Boże kolejnym pokoleniom i ich ofiara z życia, ona przypomina nam, że Słowo Boże jest niezmienne i że także dzisiaj na całym świecie ludzie nadal oddają swoje życie, aby uszanować Jego prawdę i Jego integralność. Dlatego dzisiejsza lekcja jest bardzo ważną lekcją i modlę się o Ciebie, aby udało się Tobie, swoim uczniom, przekazać miłość i rozbudzić w nich, rozpalić miłość do Słowa Boga, drogi przyjacielu. Pozdrawiam Ciebie serdecznie i modlę się o Ciebie i o to, aby udało Ci się przeprowadzić tę lekcję.